Crazy Kids, ja mam złamaną rękę. Okej. Dzisiaj testujemy japońskie słodycze.
Jakie słodycze.
Tu są wszystkie. Będzie parę części, dlatego oglądajcie. Dobra, zacznij ty, wybierz coś fajnego.
Może
Przedtem też nagrywaliśmy i to było, więc to wszystko jest nowe, ale to już było, więc to wiem, jak smakuje.
To może ja wybiorę, a te cytrynki.
Takie cytrynki. No, dobra. Otwórz. Jemy dzisiaj pałeczkami.
Ja będę nadziewał. Tylko jedną mam już. Będzie
O Boże. Takie cytrynki. Kwaśne! Kwaśne, smakują jak zwykłe cytryny. Ale dobre. Dam 10 na 10. Bo są takie, nie wiem, w japońskich słodyczach, takich żelkach zawsze czuć takie mleczne.
A ja dam
No zjedz.
5 na 10. Bo dla mnie są trochę za kwaśne.
Ja spróbuję.
Kamerzysta spróbuje.
Jakie kwaśne.
10 na 10.
No i to się rozumie. Okej, teraz ja. Ja wybiorę to.
Zobaczymy, jak to smakuje. Otworzyć. I to będzie jednak rękami.
Biorę, przytrzymaj, tak? No poczekaj.
Czekaj.
Jezu. Okej, tak się prezentuje.
Nie. 10 na 10.
Naprawdę?
Pamiętam z ostatniego odcinka, jak to smakowało. To tak samo chyba.
Musisz to spróbować.
To tak samo smakuje.
Pycha! Na początku nie jest taki fajny smak, ale później jak to rozgryziecie, to jest super!
To później smakuje jak to.
Rewelacja.
10 na 10.
Bo później
Definitywnie.
jak już to potem zjesz, to potem czujesz to. Ten, nie?
Prosto z Japonii słodycze.
Teraz co by tu wybrać? Może?
Takie kiwi.
Wygląda jak kiwi.
Ciekawe, jak to pokaż.
Tak to się prezentuje. Smakuje jak czekolada.
Okej, takie. Kiwi.
Jak czekolada smakuje. Smakuje jak taka czekolada mleczna.
Zobaczcie to w środku.
Smakuje jak czekolada mleczna.
Wezmę sobie na oko. Okej, kolejna część za parę sekund. Pa!